Od świętego Triduum Paschalnego, w którym, choć to są 3 dni, przeżywamy misterium zbawienia, męki, śmierci i zmartwychwstania, przechodzimy do radości wielkanocnej. Także poprzez Wielki Czwartek, Wielki Piątek, jedyny dzień, w którym Kościół nie sprawuje Eucharystii, ponieważ po zakończeniu liturgii wielkoczwartkowej Najświętszy Sakrament przenosimy do ciemnicy. Tak jak to po ostatniej wieczerzy Pan Jezus zaprasza apostołów do Ogrójca i tam się modli. Ojcze, jeśli możliwe, oddal ode mnie ten kielich goryczy, ale nie moja, lecz Twoja wola niech się stanie. To już nawet w Niedzielę Palmową, kiedy mówimy o męce pańskiej, kiedy czytamy, to wszystko wybrzmiało. Kościół czuwa przy ciemnicy przez cały Wielki Piątek. Jest to taki dzień czuwania, zadumy, modlitwy. I jak wspomniałem, nie jedyny dzień, w którym nie sprawujemy Eucharystii. Ponieważ to, co w bezkrwawy sposób dokonuje się na ołtarzu, pierwszy raz w wieczorniku, kiedy Pan Jezus przemienia chleb i wino w ciało i krew swoją, w sposób krwawy ta ofiara Chrystusa, ofiara zbawienia, dokonała się jednorazowo na Golgocie. Uroczysty obchód liturgii Męki Pańskiej to już jest ta liturgia odsłonięcia krzyża, który już od piątej niedzieli wielkopostnej jest zasłonięty. To ma przygotować wiernych do tego, ażeby odkryć tajemnicę krzyża i bezgranicznej miłości Zbawiciela. Nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście moimi przyjaciółmi. I zawsze, choć podkreśla się często, że Pan Jezus bierze nasze grzechy na własne ramiona, krzyż naszych grzechów, to jednak najważniejsza jest ta bezgraniczna miłość Zbawiciela, który potrafi przebaczyć każdemu. Bo nawet i kiedy w uroczystej liturgii Męki Pańskiej, Wielki Piątek, czytana, czasami nawet śpiewana Męka Pańska, no to zawsze będziemy sygnalizować, wskazywać na ukrzyżowanych obok łotrów. Jeden współwiszący szydzi z Jezusa: jeśli jesteś Synem Bożym, uwolnij siebie i nas. A drugi go karci. Mówi, jak ty tak możesz mówić? Przecież my słuszną karę za nasze grzechy, za nasze winy ponosimy, ale on nic złego nie uczynił. No i zwraca się do Jezusa. Wspomnij na mnie, kiedy przyjdziesz do swego królestwa. Mówię ci, dziś będziesz ze mną w raju.
Nie ma możliwości, ażeby nie było przebaczenia, bo nieskończone jest miłosierdzie Boga. I teraz, jeśli mówimy o przebaczeniu, no to oczywiście kto potrzebuje przebaczenia? Ten, który dostrzega, że go potrzebuje. Bo często bywa tak, że niektórzy ludzie mówią o tym, że to jest sprawa między mną a Panem Bogiem. Ja sobie sam to załatwię z Panem Bogiem. Pośrednictwo Kościoła, konfesjonału jest mi całkowicie zbędne. A nie o to chodzi. Bo jeśli mówimy o sakramentach, o tym, że w Wielkim Poście wkraczamy na drogę pokuty, przemiany, korzystamy z konfesjonału, sakramentu pojednania z Bogiem i z bliźnim, to chcemy roztrząsać sumienie, by popatrzeć w głąb i dostrzec, jak to jest. Bo my przygotowujemy się do najważniejszych świąt. Mówimy święta paschalne. Przejście ze śmierci grzechu do życia wolności dzieci Bożych. Tak jak dokonuje się Pascha Chrystusa, który umiera, ale zmartwychwstaje, śmierć pokonał. I po liturgii wielkopiątkowej, po tym całym dniu Wielkiego Piątku, kiedy czuwamy przy ciemnicy, uroczysta liturgia Wielkiego Piątku, której też jest Komunia Święta, ale Komunia Święta, czyli zjednoczenie z Chrystusem już pod postacią chleba, który został przygotowany, ta konsekracja chleba na Najświętsze Ciało Zbawiciela była Wielki Czwartek. Bo jak powiedziałem, nie sprawujemy liturgii, ale liturgia Komunii Świętej, zjednoczenie, komunio, zjednoczenie, to się dokonuje. Po tym zjednoczeniu z Chrystusem jest zakończenie liturgii i czuwanie przy Bożym Grobie. I to czuwanie przy Bożym Grobie jest od tych godzin po zakończonej liturgii poprzez całą Wielką Sobotę.